Przygotowania do imprezy trochę trwają i zawsze powinno się pięknie pachnieć. Bleh! Co to, deszcz pada? I na sam koniec puder utrwalający. Co to za świństwo? Nie za dużo tego pudru, Katie? Hm? Wyzwanie sto warstw? Za chwilę zrobi się gorąco.
Czy jest coś lepszego od świeżego manikiuru? Oj, to będzie trudne. Nie chcę ich złamać. Dawaj. Ach! To paznokcie się zginają? O, Kylie! Czego chcesz, Julie? Przyjdziesz na chwilkę? Właśnie drzemałam. Ach. Daj mi to. Wow! Za mocno wstrząsnęłaś. Dzięki. Twoja kolej na setunie. Zrób miejsce, bo robimy ekstremalny manikiur. Mamy tu dokładnie sto tipsów w różnych kolorach. Nakleisz je wszystkie? Spróbujmy. Trzymaj, przyda ci się. Zaczynamy epicki manikiur. Trudno je chwycić. Daj. Jeden z głowy, jeszcze tylko cała reszta. Twoje palce to zniosą? To dopiero połowa. Na pewno wiesz, co robisz? E, Kylie, czemu nie mogę ruszać ręką? Przyda mi się pomoc. Waży co najmniej stówę. No i proszę. I tak ma zostać do końca życia? Spoko, jeszcze tylko pięćdziesiąt. W końcu wszystko musi pasować, prawda? Już prawie. Jeszcze trochę. I koniec. A teraz efekt końcowy. Drodzy Państwo, stuwarstwowy manikiur. Aż zgłodniałam od tego wszystkiego. Ej, też jestem głodna. Podnoście się, no już! Julie, prawie nic nie zjadłam.
Pamiętacie to? Zobaczmy, co było dalej.
Sto warstw? Ale już. O, naprawdę muszę... Ech. Pierwsza z głowy. Może nie będę wyglądać jak klaun. Uff. Matko, to nie wygląda dobrze. Ups. Wezmę drugą szminkę. Ech. Ach, zmarnuję wszystkie szminki. Wow. Ach, uważaj na oczy. Ostatnia szminka. O, ręka taka zmęczona. Nie przestawaj. Ach. Uff. Wow. I na co się gapisz? Haha. O panie. Wyglądasz jak M M M's. <laughs> Mam pewien pomysł. Powiedz słodycze. No weź, nie bądź żyła. Ej! Co? <laughs> Naprawdę tak wyglądam.
Uroczo. Pomóc ci w czymś, Kylie? Zrobię szybką focie. Hej, wyszła perfekcyjnie. Zaraz, muszę to uwiecznić. Mam. Zobaczmy. Znowu pięknie wyszła. Choć w realu jest ostatnią paskudą. O, tu wyjdzie szkaradnie. Nie, dalej pięknie. Dość. Nakładaj sto warstw make-upu. Warstwa numer jeden poszło. Przykryjemy wszystkie pory. Drogi ten makijaż? Będziesz musiała uzupełnić braki, jak skończysz. Usta po raz drugi. Teraz to dopiero będą pełne. A przed tobą jeszcze więcej warstw. Twarz mi drętwieje. Dobra, przerzucam się na pędzel. Coraz bardziej przypominam klauna. A im więcej się maluję, tym bardziej się męczę. Oj, coś mi się pomyliło. Zostało dwadzieścia warstw. Kiedy to się skończy? Już nawet twarzy nie czuję. O, pani, zaczął pękać. Julie? Wow! Prawie jakbyś miała drugą skórę. Uśmiech dla instagramowiczów.
Co? Ty chyba jesteś fotograficzną czarownicą.
Uuu, fajnie brzmi. Patrz na to. I... Mhm. Uhu. Tak. Skąd je wzięłaś? Wyglądają jak jego. A. Czekaj, mam pomysł. Tada! O! Dobra. Myślicie, że Ewa zmieści je wszystkie? Wow! Uuu. To może ten. Aha. No i? Uuu. Zaczynasz od twarzy? Odważnie. Spójrz, jakie są urocze. Cześć. Nieźle. Idzie jak burza. Uuu. A. Dobrze ci idzie. Jeszcze tylko kilka. Siema. Huh? Później e, przyjdę. Oj tam. Dobra, jedziemy dalej z tatuażami. Jak uroczo. Wow, nawet to lubię. Ale nie będę ograniczać się do twarzy. Ostatnie trzy. I skończone. Uff, nawet się zmęczyłam. Ale wyglądam jak gwiazda rocka. Podoba się? Aha. Ej! Mua! A. A! Zwariowałaś, Kate! Ach. O.